Chyba w ogóle nie wiem, czy lecę. Bzdura.
Co? Co jest? Stary, nie widziałem czegoś takiego nigdy w życiu.
Czemu ty masz... Czemu ty masz tyle ludzi tam? To w hangarze dużo ludzi masz, nie?
No fucking helicopter!
Co tu się dzieje? Stary, czegoś takiego w życiu nie widziałem.
Pomóc ci tam?
To jest, stary, dwadzieścia osób tu wylądowało.
Tak.
No nie mogę trafić, kurde! Sorry, ja nie żyję. No ale to mam jeszcze na sobie. O Jezus, ale warzywa poszło, no. Ja jestem safe, ale to musiałbyś jechać od razu na mnie.
Wiesz co, e, ja cię mogę podnieść w sumie, nie? Możesz tam wylądować.
Jak podnieść?
No kupię cię.
No, nie strzelają. Nie, no ale fatalne to było, nie mogłem trafić, nie wiem czemu. Jak ja go nie trafiłem w ogóle? On, le on leci Lecha podnieść. Trzeba szybko wziąć, wziąć ten. On podniesie Lecha, my Helkę weźmiemy. Czekaj, blokuję go, blokuję Jerzego, nie będzie mógł skoczyć, patrz, patrz.
To jest? Nie mogę podnieść. <laughs>
<laughs> Patrz to!
Trafił!
Weź, weź ten na krawędzie, żeby nie mógł doskoczyć.
Nie! Co tu się dzieje? No puść mnie, puść mnie!
Dobra. Biorę traka.
Zabierz go szybko!
Nie mogę. No wypierdalaj, no. No nie, no ląduję na helce, ten... Przecież on do mnie zaczął strzelać jeszcze w ogóle zanim wylądowałem. No gdzieś, ja nie wiem, on jeszcze bez, bez kurde za D S-owania do mnie strzela ten typ. Ej, cofam to.
No i...
No nie, no znowu będę się... Nie no kurwa mać, to jest głupota z tymi M G, no przecież mi spruje helkę w pół sekundy. Ja pierdolę, nie da się grać w tę grę teraz, no nie da się. Nie da się. Przecież ta gra nie wymaga żadnych umiejętności teraz, po prostu na...
Nie? Plecy chyba też.
To...
Jak on to zrobił?
He is.
Piotrek!
No.
On jest na moście chyba, wiesz? Uważaj. Nie, pod tobą jest w sumie.
Mhm.
I...
Oh, fuck.
<laughs> Nie mogłem otworzyć. Rano.
O kurde, nie patrzyłem akurat, patrzyłem na filmik. Dobra, jestem. Obejrzymy sobie odcinek.
Do lewej był. Jeden do lewej close już. Aha. No i tutaj z M G, tutaj z M G byś poleciał, nie?
Ech, bez szans. No, nie, tak do pierwszego nawet nie trafiłem. Bez szans było, na czterech takie jeszcze ogłuszające rzucali to.
No.
Nic się nie dało zrobić, powiem ci.
Aha, dobra.
Aha.
O kurde! O kurde!
Pierdolony palisz.
Spokojnie, wiesz. No nie denerwuj się już, kur, tak fajnie było, no.
Nie, nie było fajnie.
Było.